Po załączeniu maszyny widzimy ekran startowy. Na dole widzimy pas ikonek. Po lewej stronie sterowanie style, po prawej stronie wyłączenie maszyny. Mamy również opcję G-kodów. Załączamy nasze sterowanie. Aby stworzyć nowy plik, wybieramy z zakładki pliku nowy. Możemy tutaj wprowadzić średnicę zewnętrzną 40 mm. Średnicy wewnętrznej nie mamy, więc piszemy 0. Długość całkowitą 180 i długość poza szczękami 111. Klikamy OK. Mamy wprowadzony nasz materiał. Możemy wybrać proces planowania. Wybieramy narzędzie, którym chcemy zrobić planowanie. Klikamy OK. Mamy tutaj posuw obróbki zgrubnej dla planowania, maksymalne obroty i posuw stały dla obróbki zgrubnej. Możemy jednocześnie wybrać obróbkę wykańczającą, włączyć jej inne parametry dla posuwu wykańczającego, inne obroty i posuw stały. Możemy również wybrać inne narzędzie do obróbki wykańczającej. Klikamy OK. Planowanie, mamy tutaj punkt końcowy linia 0. Chcemy tak, reszta parametrów jest wpisana automatycznie. Głębokość planowania pół milimetra. Weźmiemy w jednym przejeździe, klikamy OK. Widzimy, pojawiła się linia niebieska. Jest to nasze planowanie już zrobione. Wybieramy z zakładki procesu toczenie zewnętrzne. Wybieramy nasze narzędzie. Przypisujemy posuw dla obróbki zgrubnej, toczenie zgrubne, grubość cięcia, maksymalne obroty wybieramy. Oczywiście posuw też stały możemy tutaj wpisać. Tak samo możemy wybrać obróbkę wykańczającą, przypisać inne parametry dla wykończenia w X, w Z oraz możemy wybrać ilość cięć wykańczających. Mamy przypisane 2, zaznaczony krzyżyk tutaj, że będzie zatrzymana obróbka po pierwszym przejeździe do zrobienia korekty. Maksymalne obroty i posuw stały też mamy przypisane. Klikamy OK. Jesteśmy w zakładce rysowania. Wybieramy ruch bezwzględny. Klikamy w Z0 na średnicy 24. Widzimy, pojawiło się nasze narzędzie. Przesuwamy je minus 30. Pojawił się kontur. Wejdziemy w pozycji minus 30 na średnicę 28. OK. Jesteśmy wyżej. Wybieramy strzałkę po skosie. Możemy wprowadzić kąt 85 stopni na średnicę 38. Linię punktu końcowego wpisujemy minus 87,15. Zatwierdzamy i mamy wykonany nasz kontur.
Wpisujemy tutaj jeszcze na średnicę 38 minus 110, o taką mamy długość naszego detalu. OK. Aby dodać do naszego wałka podcięcie DIN, zaznaczamy nasz element, klikamy tak, wchodzimy do zakładki edycji, wstaw, mamy dowolny kształt i wybieramy z listy DIN-ów, który byśmy chcieli wstawić. Po lewej znajdują się DIN-y kolejno 76A, B, E, a tutaj mamy skok tego. Wybieramy na przykład 3 mm, OK i mamy gotowe podcięcie. Wprowadzamy gwintowanie zewnętrzne. Gwint zewnętrzny, wybieramy nasze narzędzie do gwintowania. Na niebiesko mamy podświetlone, zatwierdzone nasze narzędzie. Potwierdzamy je. Cięcia zgrubne, 10 cięć, 2 cięcia wykańczające. Pierwszy najazd głębszy, reszta płytszych. Prawostronnie maksymalne obroty, wylot z gwintu. Zatwierdzamy, OK. Mamy tutaj tabelę gotowych gwintów. Wybieramy typ gwintu izometryczny. Na średnicy naszej 24. Skok narzędzie miało 3, więc taki wpiszemy. Reszta została przekalkulowana. Teraz możemy wpisać Z początku, czyli na przykład 2 mm przed materiałem i minus na przykład 25. Zatwierdzamy i mamy wprowadzony gwint. Aby wstawić rowek, przechodzimy do zakładki procesu, wybieramy rowkowanie zewnętrzne, wybieramy narzędzie do rowkowania zewnętrznego, zatwierdzamy, OK. Wprowadzamy posuw obróbki zgrubnej, toczenie zgrubne, maksymalne cięcie, maksymalne obroty i posuw stały. W narzędziu rowkującym możemy wybrać od razu obróbkę wykańczającą w drugiej zakładce i przypisać posuw dla obróbki wykańczającej, wykończenie w X, wykończenie w Z. Oczywiście dwa przejazdy wykańczające, pauza po pierwszym cięciu, maksymalne obroty i posuw stały. Zatwierdzamy OK. Mamy naszą tabelę rowkowania. Teraz możemy ją przesuwać swobodnie i zobaczyć, gdzie chcemy wpisać nasz rowek. Z1 jest to informacja o naszym rowku dolnej krawędzi, czyli minus 92 na przykład. D1 jest to średnica zewnętrzna, czyli w tym przypadku 38. I D2 średnica, na jaką chcemy zejść. Chcemy zejść na średnicę, na przykład 32. B jest oznaczeniem naszego szerokości rowka.
Narzędzie 3 mm, więc jest to minimalne nastawienie, jakie możemy dać. Możemy wprowadzić kąty lub też promienie. Zatwierdzamy. OK. Widzimy, pojawił się rowek. Mamy wprowadzony rowek. Aby wejść, zobaczyć podgląd naszego detalu, wchodzimy do zakładki obróbka, wybieramy symulacja. Widzimy rzut, możemy wybrać rzut z boku. Puszczamy play, obróbka zgrubna, zatwierdzamy. Pyta o przełożenie, zakres prędkości, potwierdzamy, że jest na właściwym, OK. Możemy przyspieszyć proces. Widzimy, jak wykonuje nasze narzędzie ruchy. Skończyliśmy proces obróbki zewnętrznej, przechodzimy do gwintowania, zatwierdzamy gwintowanie. W dolnym rogu widzimy czas, minuta 53 sekundy, maksymalne obroty 1000 obrotów na minutę. Rowkowanie zewnętrzne. Po zakończeniu gwintowania wybieramy OK. I kolejny proces. Możemy go przyspieszyć. O.